Witam Was serdecznie, moi drodzy. Czy doświadczyliście nowonarodzenia z Boga? Moi drodzy, Ewangelia Świętego Jana, trzeci rozdział, wersety um, od pięciu do ośmiu. Posłuchajcie. Odpowiedział Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest. Co się narodziło z ducha, duchem jest. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. Wiatr wieje dokąd chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi, dokąd idzie. Tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Czy jesteś człowiekiem, który doświadczył nowonarodzenia z Boga, nowonarodzenia z ducha? Czy jesteś człowiekiem, który przez wiarę swojego serca uwierzył w Chrystusa Jezusa, uwierzył w dobrą nowinę o zbawieniu w Chrystusie Jezusie? Czy jesteś takim człowiekiem? Czy doświadczyłeś przez wiarę swojego serca mm, nowonarodzenia i napełnieniem i napełnienia Duchem Jezusa Chrystusa? Oto jest pytanie.